Zuchwała kradzież w jednym z katowickich parków. W nocy z soboty na niedzielę w dzielnicy Bogucice ktoś zdemontował ogrodzenie wokół wybiegu dla psów. To był jeden z elementów zakończonej ledwie rok temu inwestycji za ponad sześć milionów złotych.
Park rok temu został oddany po rewitalizacji do, do użytku mieszkańców. Jest on przedmiotem troski bardzo wielu osób, bardzo wiele osób korzysta z tego parku. Wybieg dla psów też był bardzo często uczęszczany. Nie wiem, no wygląda to jak, jak robota na zlecenie, bardzo nas to smuci. Wiemy, że wiele, wiele osób chce się włączyć w, w pomoc w znalezieniu sprawcy.
Znalezienie sprawców może nie być proste. W Parku Boguckim nie ma monitoringu, a niewykluczone, że nie było też świadków, bo do kradzieży doszło w nocy, gdy padał deszcz. Mimo to policja liczy na to, że uda się nie tylko namierzyć sprawców, ale też odzyskać skradzione części płotu.
Ujawniono brak trzynastu przęseł. Ponadto dwa przęsły były porzucone nieopodal tego miejsca. Tutaj czynności w sprawie prowadzą kryminalni z drugiego komisariatu, którzy mają na celu ustalić, kto dopuścił się kradzieży i zniszczenia mienia, a także mamy nadzieję szybkiego odzyskania skradzionego, skradzionych przęseł.
Jedno takie przęsło kosztuje trzysta złotych. Najprawdopodobniej ktoś musiał wywieźć je większym samochodem. Wokół parku są kamery monitoringu miejskiego, ale nie wiadomo, czy udało się nagrać złodziei.